Jeszcze zobaczcie, tutaj było, sprzedawaliśmy za trzydzieści coś pomidory i aktualny koszt poszedł na łeb na szyję i teraz za szesnaście i siedem muszę sprzedawać. Ale mamy pudeł tutaj do rozniesienia. Mhm. Ciekawe, czy ten jeden pracownik da radę tak jakoś żwawo ogarnąć. No nie wiem, nie wiem. No dobra, pomożemy mu. To my jesteśmy. I otwieramy. Wszystko znikło. Prawie. Tutaj mamy oczywiście parę rzeczy. U, i za candy. Które sobie tu posiedzą. Nawet... O Boże, nie, nie, niepotrzebnie pchnąłem. No. No nie będzie biegał, coś porobi. A my tutaj no, mamy parę mlek, mleków, mleczek, mlek, mlek, mleków. O. I co, gdzie ty to odłożysz teraz? A, na nową półkę. Jak debil. O, tu jeszcze mamy parę rzeczy, które mi dostały owocków. Owocki są super, the best. Dużo ich się mieści. No, tutaj siedemnaście kilo. No i co? Klient? Niczego nie kradniesz, nie? Nie no, dajesz do tego norm- normalnie, tak? Bo pan ochroniarz przyjdzie i cię załatwi ki- kijkiem. Więc się szykuj lepiej. Pani idzie. Już myślałem, że to moja sprzątaczka, ale wyglądają pra prawie kropka w kropkę. Dobra, może ta jest ciemniejsza. Włosy... No nie no, też ma trochę inne. No nie wiem już. Dla mnie wszyscy wyglądają podobnie. Ty niczego nie kradniesz? Uhu, uhu, uhu. Nie, nie, to dobrze. Bo kamera wszystko widzi. A czy mój ochroniarz? Buga, buga. No i teraz czekać na pieniążki. Ech, co my tu możemy teraz zrobić? A bo mianowicie w banku nie mamy żadnych pożyczek, nie zamierzam żadnych brać. W zarządzaniu możemy licencję na w sumie takie środki czyszczące, ty, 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 no w sumie do łazienki rzeczy. siedemset pięćdziesiąt dolarów kosztuje. Albo kurde, zmienić drzwi. Nie, dobra, to jest marnotrawstwo pieniążków teraz. Tutaj wszystko mamy zaznaczone. W sumie to tak, więc jest git. E, tutaj pomocy klienta wymagana kasa, kasa. O. Też mamy kasę samoobsługową. To nie mam pojęcia, jak to działa. Możliwe, że trzeba mieć więcej niż dwie. A mamy tutaj zamówienie. Od razu dwa sery. I pięć soków jabłkowych. Dobra. Ty. I gdzie trzeba tu iść? To lecimy. Zarobimy, zarobiliśmy już trochę pieniądzów. Zarobimy więcej za tą dostawę.
Tam S D R. To co? Jak zwykle jabłka. U. A myślałem, że to mogę podnieść. To jest takiego drugiego jabłka, oczywiście. Zaraz e, no, zaoszczędzamy dużo więcej i jest w miarę blisko. Dobra, tyk, niech pracownik się tym zajmie. A my chodźmy tutaj do tego, bo jest dużo klientów. A tak, sześćdziesiąt osiem, sześć, pięćdziesiąt. Dobra, w tym odcinku to już zrobimy sobie na nowy dział zaraz. Mm, mleko. Mleko. dziewięć, jeden, dobra, co tam masz pod P? O, zepsuło się. Upadek. Ja nie biorę, bo za każdym razem mi grę po prostu wywala, jak to biorę. Takie tam. Dobra, nikogo już nie ma. Cyk. E, teraz zastanówmy się. Gdzie byśmy mogli te półki umieścić? Tutaj ściaśnić, no nie da rady. Rozszerzyć sklep ewentualnie. E, rozbudowa. Ile kosztuje? dwa tysiące sześćset. dwa tysiące sześćset, żeby nową sekcję mieć. Łocie pieron. No ale tu inaczej mogłem tutaj na chama dać. Chyba tak zrobimy na razie na chama. Mm, to tak, rynek, wyposażenie. O, to, ale to na razie mamy tutaj do dostarczenia. Tak. Jaja. Woda. Olej. Te. A i to? Znowu tam, dobra. To w drodze powrotnej znowu weźmiemy jakieś, może tym razem coś innego weźmiemy. Chodź, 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 chodź tutaj. Przyjmij. Tak, trochę takie japońsko-chińskie, takie azjatyckie imię, więc śmiesznie. Hmm. Cytryna. Będzie na zaś.
A my już mamy wystarczająco pieniędzy, żeby kupić tą licencję właśnie. Tak. Ale jeszcze raz, żeby wziąć tą licencję, rąk, jeden, dwa, trzy półki potrzebujemy. Półki, półki tego koloru. sześćset coś. Zamówmy. La. Okej, gdzie tu mogę postawić? Tu, jedno. <laughs> Ochroniarz rządzi. Dobra, tutaj lecimy drugą. Jasno, jak nie powiem co, ale własną. Tak, a to był telefon. Teraz znowu dużo klientów jest, to bierzemy. Pracownik nie nadąża. Nie dziwię się. siedem, osiem, pięć. Dobra. I co, nagle znów ci już jest pusto całkowicie? Okej. Okej. Okay. Tutaj może nam brakuje trochę produktów, ale... Co tam? U, tutaj brakuje grzybków. Praktycznie. Została połowa. Ok, teraz patrząc na tą licencję siedemset pięćdziesiąt. Kolejne trzysta, żeby w ogóle to zamówić. Około tysiąca dwieście byśmy potrzebowali, żeby to w ogóle ogarnąć. Papier toaletowy, z tego co pamiętam, zajmował strasznie dużo miejsca. No ale dobra, musimy sobie jakoś z tym poradzić. Możemy też zobaczyć, jakie ceny są. Nie ma jakoś za małych cen. Patrzmy od najmniejszego zysku. Tutaj jest dwa, trzy, to musi być. dwa, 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 dziewięć. Też.
Tutaj ee, dziewięć, osiem. Dobrze, dobrze. Dobrze. Tutaj też, też, też. Dobra, pięknie. Wszystko się zgadza. Klientów nie ma, to możemy zakończyć dzień. O cię pieron, ale mi tutaj poszło. Personel, ile tu u mnie już jest tego. Chciałem dobrze. Jak zwykle. Tutaj. trzy, cztery. Podwyżka była. Tutaj też widzę pięć. Yy, tu trzy, dwa. No i jabłka, czosnek, cytryna, pieczarka zarabiamy <laughs> najwięcej. Ech, podoba mi się to. Hmm. No i mówicie mi, że nie macie co robić. Bo tutaj wody na pewno mam mało. Zamówmy. Tego i tego. Mogli. Hmm. Dobra, i na razie to tyle. Pyk, pomóżmy, bo wiadomo, nikt sobie mój pracownic odpowiednio nie radzi. A magazynie jak tam? E, praktycznie pustki. Wcześniej było więcej. Piękna spacja. Dziękuję. Ty, bierz więcej, bo to są najważniejsze dział to jest. Ale bubelki. Dziękuję, przepani. Starsze panie to wiadomo, najlepiej sobie poradzą z, ze sklepem. No cóż, posiedźmy tutaj na kasie i poczekajmy na ludzi. Coś do mnie, coś? O, dzień dobry. Mm, mm, mm. To ty tutaj ten stoisz? Aha, ale ci się wtrynił, gościu. Albo ty jesteś nieumiejętna. pięćdziesiąt dwa, trzydzieści dwa. Dwa.
Dobra, to ja tu chwilę jeszcze poczekam, żeby mieć te pieniądze i widzimy się zaraz. E, ok, mamy wystarczająco liczbę pieniędzy, pieniędzy, pieniążków. To bierzemy, od razu zamawiamy. I rynek, produkty na sam dół. Po dwie sztuki każdego. Dobra, to jednak jednej. Eee, też mi zabraknie, znaczy zabrakło mi czasu, nie zdążyłem. Smutek. Czekamy do kolejnego dnia. No, w tym dniu całkiem, całkiem na plus wyszliśmy. Dało mi dwieście. Tragedia. Eee... Tabletki do zmywarki ile kosztują? Dobra, to jeszcze raz zamówmy na razie. Środki czyszczące i tabletki do zmywarki. Tylko te dwie rzeczy. Środki czyszczące idą w takim razie tu. Oddaj mi tabletki do zmywarki. Złodzieju. To jest strasznie drogie, ale najważniejsze to muszę ceny dać. Tu w ogóle mi spadło czternaście i sześć, jedenaście i trzy. O, tutaj coś wzrosło. cztery, cztery, wow. Yy. Tabletki do zmywarki. Dobra, są ustalone. Pójdziemy dalej. Co możemy kupić? E, wybie- o wybielaczu zapomniałem, kurczę. Tak mi jakoś przeszedł. Wybielacz, to ja sobie go wezmę. Teraz tak, z tą skrzynką to bym ściągnął stąd. Ja będę dał tutaj. No, pracownik już zabrał, świetnie. Tu pójdzie ten wybielacz. Oddawaj mi go. Tu. Dobra. Wybielacz jest, idziemy dalej. Mydło do rąk. Pojedynczo będę kupywał, bo inaczej nie to. Mydło do rąk. Pyk. A jak będę miał mydło do rąk, to biorę szampon. Pyk. Może mi nie zdążył ukraść. Nie zdążył. Też szampon. Cyk. Papier toaletowy.
Ile mi się go na półce zmieści? Zobaczymy. Oho. No, tragedia. Ja będę musiał to ewidentnie sobie tu poszerzyć. Ale to myślę, że to później zrobimy. Na razie dostawmy takie coś. Ile za tabletki się zarabia? Wejdźmy po prostu w ceny, zobaczmy. Na czym dalej największą marżę mam? Z odzysku największego. Mleko tutaj są, więc nie jest aż tak źle. Eee, tutaj. Ciebie nie chcę. Eee, anuluj. Ciebie też nie chcę, bo czarki. Ciebie też nie. Jakbyście nie mogli być normalni. Dobra, teraz tak. E, tutaj idziemy. I tu będziemy kupować rzeczy znowu po taniości. Te pierwsze to wiadomo, kupowaliśmy, żeby w ogóle zapełnić półeczki. A tu możemy przyjść, powiedzieć dzień dobry. Ja tu proszę tabletki do zmywarki. To jest kasa samoobsługowa. Mogę ją wziąć? Chyba nie. La la la. La la la. Tabletki do zmywarki. Gdzie są tabletki do zmywarki? Środek czyszczący? Nie. O, tu są. Było osiemdziesiąt dolców zaoszczędzamy. No nie, no to ja musimy akurat brać. W nadmiarze, jak to osiemdziesiąt zaoszczędzamy. Dajemy tutaj. Niech ten się bawi. I idziemy teraz po kolejne. Proste. Tyk. No i mamy. Zaraz weźmiemy wybielacz. Wypielimy nasz wizerunek. No i będziemy piękni. Piękni i ładni. A papier toaletowy to musimy dać całą półkę na to. O! Dobra, przed samochodami udało mi się przeżyć. Ale tu w ogóle taki nieciekawy rejon tu jest. Ta ulica. Dobra, cyk. I idziemy dalej. Potrzebujemy tego więcej, więcej. Tam aktualnie zaraz padnie całość. Aby paść. Tam padnie całość. Szampon. Cyk. Yy, teraz tu. Środki. One są tanie, to chyba nie, nawet nie muszę brać.
Kupsik, kupsik. Tak, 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 dużo. Czego ja tu potrzebuję przede wszystkim? Już skanowanko. O, ciekawe czemu takie się zrobiło. Same, że pani sprzątaczka już szła. Kawy nam brakuje na pewno. Środków czyszczących, tego jest. I ludzie tego biorą masową ilość. Papier toaletowy też. <laughs> Dobrze ci tak. E, to idziemy wziąć papier toaletowy teraz, faktycznie. Gdzieś on tu może być, tak? A później idziemy po prostu wziąć kawę. Tutaj cyk, dwadzieścia dolców zaoszczędzam. Tyle co na kawie praktycznie. Parkour. I pędzimy dalej. To jest najbliżej nas położona taka hurtownia. To z niej będę chyba najczęściej korzystał. W zapasie tyle papieru toaletowego weźmiemy, że się posrają. Znaczy, posrać i tak się postarają, ale dzięki mnie będą mieli się gdzie wytrzeć. Po co wytrzeć? Whatever. Będą mieć czystą dupę. Więcej papieru. Mm, Imperium papieru toaletowego. Przynajmniej będziemy na epidemię, tam pandemię przygotowani. Mm-hmm. Mm. Dajcie mi chwilę, ja to coś zniosę. No i mam dużo papieru toaletowego. Tutaj papier, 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 papier. Mleko, yy, środki czyszczące, środki czyszczące, papier, papier. Tym papierowym bogiem. Yy, I zamówiłem troszeczkę za dużo rzeczy sobie. Ale na razie zacznijmy od cen. trzynaście i cztery. Nie wiem, jak jest nowy dzień. siedem, osiem. To chyba będzie tyle. E, a co do moich zamówień. Tutaj zobaczcie, ile sobie tego wziąłem. Jak debil. Pyk. Mamy. Pomóżmy to porozładować. Środki czyszczące, nie wiem, znaczy środki. No to do kibla, to nie mam pojęcia, czemu w taki duży kartonek przychodzi, jak to taki mały się wydaje. Już to bardziej rozumiem.
Dobra, co my tu jeszcze mamy? O, kolejne. Po raz pierwszy w zapasie mi dostaje, to odłóż sobie do magazynu. Mamy mydełko. Rozkładamy. Mydełko duże, dużo ilościowo jest. Każdy lubi mydełko. Pyk. Tu już z papierem lecisz. Tak wykupili? Dwie sztuki jakby patrzeć. Dwie duże poszły. Okej. Czego ja tu potrzebuję teraz? No, zaczęło mi nagle ze sklepu coś towarów ubywać. Nie wiem czemu. Dwie sztuki tego. To ludzie muszą mi najpierw coś wykupić, żebym mógł to za, za te pieniądze kupić się. Uuu, mało. Uuu, uuu. Podoba mi się ten zakup. Tabletki do zmywarki. Hmm, czyżbym był bogaty? Prawie. Prawie. sto siedemdziesiąt potrzebuję. Hmm. Dobrze, dobrze, Stefan, Andrzej, czy tam jak ci tam było? Teraz kto pierwszy mi zapłaci, żebym mógł kupić? Pierun. Dobra, mam ciebie. Teraz tu zamówmy. E, pozostało dwadzieścia, pozostało osiem. dwadzieścia sześć, idealnie. Minus trzy. Ta pani zapłaci i będzie mnie stać. Ładnie. U, tego już zabrakło. Ale przynajmniej tanie to jest. To i to. Dobra. piętnaście potrzebuję. A nikt nie chce mi nic kupić. Dobra, no to pomóżmy e, rozłożyć to wszystko. Mój pracownik nie czuł się za bardzo wyzyskiwany. Tyk. U, małego wienko. Lul. Co my tu jeszcze mamy? Masełko. Czy masełko, sorry, to była coś jaka... No to orzechowe masełko. Cyk. O, jakieś nowe paczki przyszły. Ale miły kurier. Przed twarzą mi to dowiózł, rozładował. Szkoda, że jeszcze na bułki mi nie dał. Ale przeżyjemy. Hmm. Płatki.
Co my tu jeszcze mamy? Susu, susu. Pyk. Tu jeszcze mamy to dodać. Pięknie. Turkey. Pięknie rozładowane. Tutaj pyk, wybielacz. Chyba to był w końcu wybielacz. Na osiemdziesiąt procent. Mm-hmm. Pyk. Dobra, co my tu jeszcze tak? To ciebie potrzebujemy, ciebie, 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 e, serki, lekko woda, ty, ty, o tutaj mało co jest. Dobra, płacisz? Płacisz pięknie i ma dać na kolejne rzeczy. Uuu, ile tego przyszło znowu. Ty. Dajmy to do pracownikowi, żeby zrobił. Ja tutaj zobaczę. Nie. Anu- anulować bym to chciał. Nie będę ci żadnych... O, dobra, ciebie mogę. Tamtemu nie będę żadnych yy, tych yy, warzyw. Co ty potrzebujesz? Czarna herbata, płatki i olej. Zoe. Hmm, czyżbyś był obok miejsca, gdzie kupuję papier toaletowy? No to ja chyba wiem, co będę musiał tu kupić, jak będę wracał. Ma, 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 ma. Ma pani tankę. Jup, papier toaletowy. Jestem królestwem papieru toaletowego. Nigdy mi go nie zabraknie, tak? Tak myślę. Bo się tam właśnie szedł z papierem toaletowym, wracał. Tutaj widzę, że kolejka się coś zbiera. To weźmy tu, otwórzmy kasę. Dwie samoobsługowe już sobie nie dają rady. A my nie teraz. Chodźcie do mnie, klienty. I nikt nie chce. O, dobra, przyszedł pan. jeden dwadzieścia osiem.
trzy, dziewięć, sześć. U, wyliczone pięknie. I to wszyscy. Nie ma, zamknięte. E, teraz tak, znowu susu trzeba kupić. To, tą, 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 tą. Tutaj zaś tą, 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 mm, tą, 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 tą. pięćset mnie to wyjdzie. Nie, ale dobra. To, bo, kto bogatemu zabroni? No właśnie, nikt. Kupujcie co chcecie i bierzcie co... Znaczy nie bierzcie, płaccie co chcecie. Tabliczka mnie tutaj blokuje. Dobra, pięknie wszyscy. Ostatni klient, dobra, pięknie, wszyscy zadowoleni. czterdzieści jeden zadowolonych klientów. Następny dzień. Marchewka, pomidor w dół. Tutaj wiadomo, wiadomo, typowe, że my nie stać. Zamówmy to, co możemy. Teraz sprawdźmy te ceny. Jest dziewięć. Chodzisz, yy, marchewka, tutaj do góry poszedłeś cztery siedem. I tutaj, ale tu poszło osiem i pół. Ej, to wyjdę na minus na tym? Jak to się dzieje? Cena rynkowa. E, dobra, nieważne, ja tu muszę przynajmniej za dwanaście. Jakieś problemy egzystencjalne. Nie no, kto kogo nie stać, tego nie stać. Dobra. Tej rzeczy do odniesienia, także kończymy. Hejo!